Witam, witam serdecznie, kochani, i dzisiaj postanowiłam wysiać kwiaty jednoroczne z myślą, że będę je <laughs> ewentualnie okrywać i będę je już trzymać w szklarni, bo brak miejsca. Zobaczymy, czy one sobie dadzą tam po prostu radę, czy wzejdą, ewentualnie potem będę je dosiewać. Mam ziemi do dosypania. Podzieliłam sobie, jak widzicie, już na komory i taki mam tutaj szarłat czerwony zwisający. Będziemy go wysiewali w pierwszą komorę do wysiewu. On ma takie drobniuteńkie nasiona, już Wam zaraz pokażę, jak na ten, jak cebula, coś takiego. Zobaczymy, jak będzie w miarę ciepło. Ja będę nakrywała je włókniną, to może te kwiaty dadzą radę. Nie mam po prostu miejsca na nie. Tylko takie żółte, nie ciemne. Dosyć, dosyć gęsto. Próbowałam go wysiewać wcześniej, ale po prostu wybiegł mi i nic z tego nie wyszło. Za mało miał po prostu światła, a priorytetem i numerem jeden na parapetach i gdzie się da upchnąć jest obecnie papryka i pomidory. Mam też bardzo dużo z tych kan z nasion, więc je muszę trzymać niestety w domu, aż minie ryzyko tych y, przymrozków. Może dopiero pod koniec kwietnia będę mogła je gdzieś po prostu w szklarni trzymać, a są gigantyczne naprawdę, także nie wiem, czy Wam film dam wcześniej z tych kan, bo nagrałam dla Was też, jak wyglądają te kanny, czy po prostu później będziecie mieli. Zobaczymy, w jakiej kolejności. Cynia. Miałam nie kupować, bo mam <laughs> właśnie dużo tych dalii i tych kan wysianych, ale spróbujemy. Może coś akurat się z tych kwiatów jednorocznych uda i u mnie urośnie, a potem się będę martwić, gdzie, gdzie co, gdzie i gdzie <laughs> wsadzę, nie? W ogródku, nie? Powiem Wam, że y, pogoda ostatnio nie, nie rozpieszcza. Pięknie, pięknie zakwitły y, te żonkile, narcyzy. Przyszedł mróz w nocy, ściął prawie wszystko. A teraz y, któregoś dnia po prostu poszedł śnieg, bo nie wiem, kiedy będziecie mieli ten film. Po prostu była śnieżyca. No i te żonkile chyba dobiło ten śnieg już całkowicie, bo minęło kilka dni i poszedł śnieg i niestety jeszcze te hiacynty Rozkwitły, nie lekko mają te kwiaty. Tulipany zaczęły wiązać pączki kwiatowe. Widziałam, że na drzewkach owocowych już też pączki i niestety nie rozpieszcza nas ta wiosna. Aksamitka biała, też ją wysiewałam. Wcześniej Wam pokazywałam, niestety wszystkie sadzonki mi padły, więc pewnie też za ciepło, za mało światła, więc próbujemy je tutaj. A poza tym miałam te robaczki, też się przyczyniły w ziemi do, że tak powiem, wiele kwiatów, które w domu wysiałam, po prostu mi zjadły, nie? I seler mi padł. Zobaczymy, czy ten, co wysiałam, to mi da radę urosnąć ponownie, a jak nie, to będę musiała w tym roku seler kupić. Por wysiałam, zaczyna ładnie wschodzić, także jest ok. Taka aksamitka, taka zwykła, którą miałam w ogrodzie, taka pomarańczowa, taka tradycyjna, zebrana z moich nasion aksamitki, aby po prostu zeszły to. Już myślę, że potem sobie powinny dobrze dać radę. W razie jakichś zimnych temperatur to będę je po prostu okrywać agro włókniną, włókniną zimową, a na dzień po prostu rozkrywać, żeby miały dużo słońca. Ta moja druga szklarnia jest bardzo szczelna, także będą stały. Cebulki już są w szklarni, dobrze sobie radzą, ale cebula jest dosyć właśnie odporna. Część dopiero wschodzi cebulek z drugiego wysiewu, które po prostu dostałam od Gosi. Także pozdrawiam. Tutaj też są kwiaty, które Wam zaraz powiem, również od Gosi. Na razie wysiewamy tą aksamitkę. Tutaj te nasiona, które w tym roku zakupiłam. Troszkę tak dla rozmaitości, żeby były inne. Po prostu kolorki. Tak w tym roku powiem Wam, że ze wszystkim po prostu się już tak nie śpieszyłam. Mam nadzieję, że sobie te wszystkie sadzonki w miarę, w miarę, w miarę, <clears throat> moi drodzy, poradzą. Najbardziej to mi zależy właśnie na paprykach i na pomidorach, bo kwiaty jeszcze przecież mogę je wysiać, jak nie wyjdą, to bezpośrednio do gruntu, no ale dajmy im szansę. Zobaczymy, bo to różnie bywa. Fajnie by było, żeby się z rozsady udały, ale jak to będzie, to się wszystko okaże, prawda? Także widzicie, miałam w tym roku już nie wysiewać żadnych kwiatów jednorocznych, co najmniej myślę aksamitki, nie, ewentualnie słonecznik ozdobny, a tu mnie Gosia zaskoczyła tymi kwiatami, masą, masą nasion kwiatów, więc też je wysiejemy. Przynajmniej po części, bo wiadomo, całych opakowań nie wysieję, bo nie mam hektara. <laughs> Hektara ogródka, jak to Gosia się śmieje, że nie mam gumowe, <laughs> gumowego ogrodu, nie? Ale to czasami tak jest. Przyjdą święta, to się mówi, że lodówka <laughs> nie jest gumowa. Jakoś to wszystko się ciężko może yy, zmieścić. Tak to wygląda. Te bardzo drobne nasionka. Za chwilę sobie oznaczam, któro, któro, bo potem się wiadomo w życiu nie połapie. Które są które. Ziemia oczywiście była wcześniej podlana. Ja sobie po prostu przysypię ziemią i pooznaczam, co jest co. Zaś się bierzemy za wysiew y, tych pozostałych kwiatów. No i wiecie co? Zaczęłam Wam nagrywać i nie włączyłam nagrywania. Już nasypałam nasionek y, tych goździków. Jedne takie, a te na razie nie będę. One mają takie nasiona jak cebula. Tutaj dwa rodzaje, widzicie, tych goździków. Te goździki były od Gosi, także te już wysiałam. Patrzy się, a ja nie włączyłam kamerki, bywa i tak, gapa ze mnie. No a nic, już Wam pokazuję. Także dwa rodzaje tych goździków tutaj wysiałam w taki, taki plastikowy pojemnik po ciastkach czy po, po czymś on był, nie wiem. Wykorzystuję to, co mam. No tutaj mamy w drugim pojemniczku wysieję sobie. Tutaj widzicie takie kwiatuszki. Czytajcie sobie. Nie jest ich aż tak dużo. Zobaczymy. Czyli ten groszek pachnący. Nigdy nie miałam. O, takie dosyć spore nasionka. Astry to już próbowałam wysiewać, ale jakoś tak średnio mi szła ta uprawa. Kilka, gdzieś dwa lata temu miałam z bezpośredniego siewu do gruntu. Spróbujemy na rozsadę. No i zobaczymy, czy przede wszystkim zejdą, czy sobie dadzą w szklarni radę, czy po prostu tym roślinkom nie będzie ten za zimno. Jest to takie, jak ja mówię, ryzyko tego. Ryzyko ogrodnika, nie? Takie większe można by było podkiełkowywać na tych, na e, tych, tych, no, mm, na wacikach, ale już siejemy. Tak to niech będzie. Tak, o, jeszcze sobie przystawię to tutaj jeszcze jakieś pewnie nasiona dosieję, podzielimy na trzy, widzę, ładnie się tutaj zmieściło. Dobra, mam takie ze styropianowych tacek, sobie przecinam i dobrze mi nawet długopisem na tym napisać po, po warzywach czy po pieczarkach, już nie pamiętam. Po tych jarzynkach, także fajnie. Astry takie piękne miks.
Również od mojej Wicki Gosi te kwiaty, także widzisz, sieję. Zobaczymy, co, co wyjdzie z tego, prawda? Z tych po prostu kwiatów. Sporo nasion, nasionka takie średnie, także się siejemy. Mam nadzieję, że już po świętach wielkanocnych będzie ciepło. Nie wiem, kiedy Wam ten film dam, czy dostaniecie jeszcze przed Wielkanocą, czy po Wielkanocy, ale to już będę miała nagrane, także kiedy tam wypadnie pora, to Wam dam, bo może kulinarne rzeczy jakieś tam będę Wam dawać przed świętami, także być może jeszcze przed świętami ten film wpadnie, albo po świętach, albo w same święta będziecie mieli co obejrzeć. Będzie po prostu film na zapas, a ja sobie będę po prostu odpoczywać w czasie świąt. Także kochani, tak to u mnie wygląda. Sezon się pomału, pomału kręci. Jeszcze będę musiała dla Was po prostu nagrać, jak wyglądają moje papryki, jak wyglądają pomidory. A troszkę były problemy przy pomidorach, ale myślę, że jak będę już <laughs> nagrywać, to powiem, jakie problemy były, bo musiałam po prostu na jednej, jednej donicy tej dużej wysiewać pomidory od nowa, bo padły. A dlaczego, to myślę, że Wam powiem po prostu, jak już będzie film o pomidorach. Także tak.